Dziś przyjrzymy się, jak skutecznie wykorzystać moduł Kasa/Bank w systemie Comarch ERP Optima do tworzenia kompleksowych raportów płynności finansowej. Dlaczego raporty płynności są tak ważne? Stanowią one fundament efektywnego zarządzania finansami przedsiębiorstwa. Dostarczają kluczowych informacji o bieżącym stanie środków finansowych, prognozowanych wpływach oraz wydatkach, a także wskazują potencjalne zagrożenia dla płynności finansowej. Dzięki automatycznemu generowaniu tych raportów w Comarch ERP Optima przedsiębiorcy mogą szybko reagować na zmiany w sytuacji finansowej, co jest nieocenione w dynamicznym środowisku rynkowym. Aby rozpocząć swoją przygodę z tym modułem, konieczna jest jego odpowiednia konfiguracja. Pierwszym krokiem jest definicja rejestrów kasowych i bankowych, które pozwolą na utworzenie rejestrów dla każdego konta bankowego i kasy. Następnie wybieramy okresy raportowania, decydując o częstotliwości generowania raportów, czy to dziennie, tygodniowo, czy miesięcznie. Ważne jest również powiązanie form płatności z odpowiednimi rejestrami. Comarch ERP Optima umożliwia automatyczne tworzenie raportów kasowych i bankowych, co stanowi podstawę analizy płynności. Cały proces rozpoczyna się od otwierania nowych raportów, gdzie program automatycznie sugeruje daty otwarcia i zamknięcia. Z kolei rejestracja zapisów kasowych i bankowych następuje poprzez automatyczne numerowanie zapisów w obrębie raportu, a zamykanie raportów pozwala na wyliczanie sald końcowych. Zautomatyzowane raporty dają nam również narzędzia do analizy płynności. Możemy na bieżąco monitorować stan środków, podglądając aktualne salda rachunków oraz zestawiając wpływy i wydatki w określonym czasie. Warto zwrócić uwagę na prognozowanie przepływów pieniężnych, gdzie analizujemy planowane wpływy oraz wydatki, co pozwala na identyfikację potencjalnych niedoborów środków. Analiza należności i zobowiązań, zwłaszcza przeterminowanych, umożliwia prognozowanie wpływu opóźnień w płatnościach na naszą płynność. System oferuje również zaawansowane możliwości raportowania, takie jak tworzenie raportów wielowymiarowych, które pozwalają na analizę płynności w podziale na projekty, działy czy klientów. Integracja z modułem księgowym zapewnia spójność danych, a możliwość eksportu raportów do formatów takich jak Excel czy PDF umożliwia dostosowanie ich do indywidualnych potrzeb firmy. Korzyści płynące z automatycznego generowania raportów płynności są niezaprzeczalne. Eliminacja ręcznego tworzenia raportów oszczędza czas, minimalizuje błędy, a dostęp do aktualnych danych wspiera lepsze planowanie i podejmowanie decyzji inwestycyjnych.
Warto również pamiętać o przeszkoleniu pracowników z obsługi modułu Kasa/Bank oraz regularnej weryfikacji konfiguracji systemu, co pozwoli na pełne wykorzystanie jego potencjału. Podsumowując, automatyczne generowanie raportów płynności w Comarch ERP Optima to potężne narzędzie, które wspiera zarządzanie finansami przedsiębiorstwa. Dzięki precyzyjnym danym i zaawansowanym funkcjom analitycznym firmy mogą efektywnie monitorować swoją sytuację finansową i podejmować strategiczne decyzje. W obliczu cyfrowej transformacji narzędzia, takie jak Comarch ERP Optima, stają się nie tylko wyborem, ale koniecznością dla firm dążących do optymalizacji swoich procesów finansowych. Jeśli potrzebujesz wsparcia w tym zakresie, doświadczeni specjaliści z neoSmart są tutaj, aby Ci pomóc. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.